Witam Was serdecznie ponownie na moim kanale i dzisiaj spotykamy się w tutorialu makijażowym. Wiem, że zaniedbałam trochę makijażu, ale no niestety jest to czasochłonne niesamowicie, a jak wiecie, jeżeli mnie obserwujecie na Snapchacie i znacie mniej więcej tryb mojego życia, to wiecie, że ja jestem trochę zarobionym człowiekiem, ale staram się jak mogę i doszłam do wniosku, że na wiosnę czegoś potrzebujemy. Dzisiaj mam dla Was tutorial tylko i wyłącznie do oczu, do tych oczu i tak jak widzicie na załączonym obrazku, są to mega metaliczne oczy, ale starałam się, aby ten makijaż był kolorowy, ale niezbyt jaskrawy, żeby był wiosenny, żywy, ale też żeby nie był za ciemny, żeby był w miarę wyjściowy, taki, żebyśmy się nie czuli w nim zbyt przesadnie, zbyt mocno, ale żeby oko też było podkreślone. I właśnie przede wszystkim tutaj nie ma w ogóle matu, satyny, drobinek, niczego. Tu jest czysta perła, metal, coś w tym stylu. To jest po prostu metaliczny, opalizujący w 100% makijaż oczu. Cały ten makijaż wykonałam tylko jedną marką i są to cienie z firmy Constance Carroll. Nie wiem, czy kojarzycie. Jeżeli jesteście z lat 90., 80., to powinniście tą nazwę kojarzyć. Jest to marka znana naprawdę od wielu, wielu lat. Jeżeli Wy nie pamiętacie, to zapytajcie się Waszych matek, czy nawet babci, w zależności w jakim przedziale wiekowym jesteśmy. Zapytajcie się, czy kojarzą tą nazwę. Na pewno będą kojarzyć. I właśnie firma w tej chwili zaczyna wprowadzać na polski rynek bardzo dużo nowości, które, no powiem Wam, zapowiadają się nieźle. I właśnie dzisiaj ja będę używać tylko i wyłącznie tych cieni metalicznych. Ja od firmy dostałam 2, 4, 6, 8, 10 odcieni i już moment, zrobię Wam swatch. Oczywiście mistrz swatchy wkracza do akcji. Po tej stronie przestaję robić swatche, bo już mam trochę za duży ten tatuaż. Zrobiłam po tej stronie. Mam nadzieję, że będzie to widać. Raczej powinno być widać. Czy Wy widzicie to, co ja? Za chwilę zrobię zdjęcia sobie tej ręki i postaram się w niedługim czasie od momentu, kiedy Wy oglądacie ten film teraz, wrzucić Wam na mojego Instagrama właśnie zdjęcie z podpisami po kolei, co to są za cienie, abyście mogli mieć to tak na stałe w obrazku albo sobie zapisać, a nie tak Przelotnie w filmie. No i dobra, w tej chwili to by było na tyle. Mam nadzieję, że tutorial przypadnie Wam do gustu. Jeżeli tak, to poproszę, zostawcie mi kciuka do góry pod tym filmem. Dajcie znać, jakie są Wasze pierwsze wrażenia na temat tych cieni, bo moje, no naprawdę pozytywne. No i co? Zapraszam na tutorial. I widzimy się w moim kolejnym filmie. Do następnego i na razie. No dobra, powiekę górną mam już przygotowaną, wklepałam sobie tutaj korektor i przechodzimy do nakładania cieni. Najpierw zaczynam od takiego pięknego, starego złota i nałożę go na całą powiekę ruchomą oraz następnie wyblenduję, rozetrę w załamaniu powieki. Na powiekę ruchomą nałożyłam cień płaskim, syntetycznym, języczkowym pędzelkiem i teraz biorę duży do blendowania. Jeżeli gdzieś pojechałam za daleko, to czystszym pędzlem rozcieram granice. Teraz wezmę bardzo malutki, precyzyjny pędzelek i bardzo ciemnym, takim grafitowym, również metalicznym cieniem przyciemnię zewnętrzny kącik. I powracam do tego mojego dużego puchacza i tymi dwoma cieniami zmieszanymi rozetrę tą szarość, ten grafit w załamanie powieki. I znowu poprawiam roztarcie. I przechodzimy do powieki dolnej. Teraz biorę metaliczny, dosyć ciemny, wrzosowy fiolet i nakładam go w zewnętrznym kąciku do połowy powieki. Kolejnym małym pędzelkiem precyzyjnym nakładam od wewnętrznego kącika do połowy jasny, przygaszony róż. I teraz jak mnie oglądacie, to znacie mój sposób. Będę rozcierać powiekę dolną od spodu i będę ją rozcierać innym cieniem. To jest takie bordo, trochę z wiśnią, coś pięknego.
I tutaj będę też robić taki myk, o, będę ten cień ciut wyciągać w stronę górnej powieki, ale bardzo delikatnie, żeby było ładne przejście. Teraz na linię wodną naniosę sobie dowolnie wybraną ciemną kredkę. Ja sobie nakładam matowy brąz. Możecie wybrać kredkę, ja akurat tutaj nakładam liner, ale mniejsza. Chodzi o to, żeby przyciemnić tą dolną linię wodną. No i to, co mi pozostało już do zrobienia na oku, ponieważ cieniowanie wszystko już jest zrobione, to wytuszowanie dolnych rzęs i wyczyszczenie, ogarnięcie sobie górnych moich przedłużonych. Oczywiście, jeżeli nie macie przedłużonych rzęs, to wytuszujcie je porządnie albo przyklejcie sztuczne.